Gdzie, Kamil, przyjechaliśmy?
Przyjechaliśmy do Muzeum Volkswagena. W... To jest Pępowo? W Pępowie, tak jest.
W Pępowie, tak, dokładnie, w Pępowie.
W miejscowości Pępowo. Zapraszamy do oglądania odcinka. O, jaki kotecek.
To jako to, to lupo to samo. Rasowy.
Cztery.
O. To mamy weekend z wagiem.
Tak.
To mamy jaka limuzyna, kombi. Widziałeś, Kamil, jak szyba ten?
Przez tą markę.
A, no ten znaczek to jest, no. Mm.
Proszę bardzo.
Proszę, kurde, nie no. O, kolumna. Garbusy, nie? No garbusy to już legenda. No i garbusy.
Ja no,
Szczerze, Kamil, jestem pod wrażeniem. Ja myślałem, że z zewnątrz to tak nie wyglądało, a zobacz, jakie tu auta są.
To z zewnątrz to nie wyglądało tak.
Są rarytaski, co?
No naprawdę. Kurde, piękna. Jednak stara motoryzacja jest piękna. W ogóle motoryzacja jest zajebista. Co, Kamil?
No. Bokser?
Silnik bokser?
No tak jest napisane.
No rzeczywiście. Czyli co, Kamil, nie tylko koła od Porsche.
No tak jest.
Silnik prawdopodobnie też, nie? No kurde, nie znam się na Volkswagenach. Jak ktoś się z widzów zna, to niech nam powie, czy rzeczywiście w takich Volkswagenach były silniki od Porsche. No gar Garbus to jest protoplasta Porsche, dokładnie.
Porsche.
A jakie, Paweł, włożyli te samochody tu na to piętro, co?
E, windę mamy tutaj, zobacz.
A, tu jest winda, a widzisz. Eee, super.
Idziemy na piętro niżej, zapraszam.
Tak jest.
A tutaj mamy
Eee, tutaj normalnie dział ogórasów, tak jest.
dział ogórasów tej
Hipisowski.
Hipisowski dział. Zobaczcie. O, i można jechać. To coś dla Roberta.
No, powiem ci, jak w żuku.
To jak w żuku. To coś dla Roberta, on lubi kampery. <laughs>
I też felaśki z dziewięćset jedenaście. Zobacz.
Kurde, powiem ci, no to jest w ogóle
Wszystko to stoi też na Porszekowskich.
super. Ale fajne to.
Lepsze, że to niby duże auto, ale jak się stanie obok, to takie małe, nie?
A zobaczcie, tutaj mamy, e, jest rarytas w synchro.
O, nie no, to jest kurde rarytas.
sto pięćdziesiąt koni.
Chcecie zobaczyć crash test takich Volkswagenów?
Proszę bardzo. Strefa zgniotu kończy się na silniku.
Tak jest. Już teraz chyba wiecie, dlaczego Volkswageny stoją w muzeum. <laughs> Oczywiście żarcik. <laughs>
Będą nas widłami gonili.
Nie, no dobra, dobra, no wiesz.
O, marihuanem.
O, marihuanen, zobaczcie. Mm. Nie no, po prostu hipisowskie samochody, nie, Kamil?
No.
Podobają się?
Ale pięknie są odrestaurowane.
No pewnie, że tak.
Naprawdę ładnie.
Kamil to lubi takie samochodziki.
Ładnie wyglądają wszystkie.
Jak każdy chłopak.
Znaczy najlepiej to siedzieć z tyłu, tak?
No dokładnie. <laughs> I degustować różne trunki.
Tak.
Robercik by się chyba odnalazł w tych fotelach, co?
Tak, tak. No dużo.
A widzieliście?
Proszę, turbo diesel, dwójeczka, Golf. O, tutaj piękny samochodzik. Podo- no Audi osiemdziesiąt. <laughs> Kurde, ja tu mam nosa. Volkswagen Golf. Wchodzę i mówię, tu jakiś ten Volkswagen podobny do Audi osiemdziesiąt, nie?
No.
A to Audi osiemdziesiąt.
A.
<laughs> No chodź zobaczysz.
Tam jest dla ciebie samochód jeden.
Tak? O kurde, to zaraz pójdziemy.
Na P, na P.
Na P? Zobacz.
No.
Bo nie ma znaczka, nie? I mówię, kurde, taki do...
Mhm.
podobny do...
Na P D S-ie.
No, zobacz.
W automacie.
Mm.
No.
Wiesz, jaka to fura była kiedyś? Człowieniu. Bo to wiesz, w czasach P R L-u, i Kamil, w czasach P R L-u, jak ktoś miał takie Audi, to był taki wypas, że po prostu tylko prywaciarze mieli takie samochody, kurde.
Tam byli prywaciarze w ogóle?
No byli, byli.
Będziemy mogli porozmawiać z właścicielką tego obiektu i opowie nam, jak Powstał w ogóle zamysł założenia tego muzeum.
Super, cieszymy się. Dzień dobry, Adam Kunc.
Mhm. Dzień dobry, Ewa Suchecka.
Miłośnik marki B M W, ale y, kocham motoryzację, więc y, pozwoliliśmy sobie dzisiaj przyjechać, zobaczyć, zobaczyć jak to wszystko wygląda.
Cieszymy się ogromnie, cieszymy się ogromnie.
Jestem pod wrażeniem w ogóle, bo nie, nie, nie zdawałem sobie sprawy, wchodząc tutaj, że są takie fajne okazy i jest tyle tych samochodów. Ile w ogóle jest samochodów?
No i na tym polega, żeby nas spotykały w życiu tylko same niespodzianki, tak?
<laughs> Tak jest, to jest najważniejsze.
Tak, trzeba, trzeba tak robić, żeby w życiu właśnie zawsze coś było takiego, co nas zaskoczy. To jest, prawda, umilać sobie życie.
Tak jest.
<clears throat> Jeżeli chodzi tutaj o wystawy, to mamy około sześćdziesięciu egzemplarzy.
Mhm.
W, zdecydowanie więcej jest jeszcze w projektach, także tak koło siedemdziesięciu mamy w całej tutaj naszej kolekcji.
Mhm.
Także wymagają, wiadomo, no jakichś tam drobnych dopieszczenia, także tak jak o dużej blacharskiej pracy to niestety nie, bo my już w tej chwili kupujemy samochody, żeby były w bardzo dobrym stanie, tak?
No wiadomo. Mhm.
Jedynie jakaś mała korekta, czy jakaś...
Detailing tak zwany.
Tak, tak jest, tak jest, tak jest.
Mhm.
Dopieszczenie, a nie żeby
Dopieszczenie.
Tak.
wyjść z dobrej bazy.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Mhm.
No i tak to wygląda tutaj.
A czy wszystkie auta są państwa? Bo widziałem, że tam jakiś samochód na sprzedaż był z karteczką.
A to na sprzedaż to nie znaczy, że nie nasz.
A, właśnie myślałem, że ktoś wstawił.
Tak, to jest tylko...
<laughs>
No, absolutnie, absolutnie. To jest tylko kwestia dogadania się i kwestia zaoferowania, zaoferowania tutaj dobrej,
Mhm, mhm, mhm.
Ka- Kamila z- zainteresowało dzisiaj tutaj to, dlaczego te auta są jeszcze na tyle młode, a już mają żółte tablice.
dobrej ceny. Ponieważ my jesteśmy już zarejestrowani w Ministerstwie Kultury jako
Jako muzeum
Kultury, tak.
muzeum, tak, kultury.
Mhm.
W związku z tym nas jakby przepisy troszeczkę inaczej obejmują i
obejmują.
Mhm, mhm.
obowiązują. Dlatego też to już jest w naszej kolekcji. Możemy nowy samochód z, z salonu wyprowadzić i on już jest w naszej
Czyli on jest, tak, tak.
Już może mieć
Bo
kolekcji. Tak
żółte tablice.
teraz sobie właśnie przypomniałem, że jest taki przepis, że jak ktoś ma kolekcję, to może sobie nowy samochód właśnie do, do kolekcji.
jest, bo tak jest. Tak jest, tak jest. Nie wiem, czy wszystkich to obowiązuje, czy to zaczyna się, jeżeli już ma na przykład piętnaście w swojej kolekcji.
Tak, to jest, z tego co wiem, to właśnie tak, jak ktoś ma ileś tam tych aut, jest jakiś, jakieś ograniczenie ilościowe.
<clears throat> Mhm. Tak jest, tak jest, tak.
Czyli to może być prywatna osoba, nie musi być to jako muzeum.
Aha, ale ma już tam powiedzmy piętnaście.
Ma swoją kolekcję, tak, tak,
Mhm, mhm.
A
tak może być.
Tak jest.
które autko pani serce skradło w tym muzeum najbardziej? Co pani?
Um, no to ten czerwony ogórek tutaj na parterze.
Terze.
Byli już panowie, tak.
Tak, byliśmy, tak.
Tak?
Tak, także to jakby no, przeżył z nami bardzo dużo przyjemnych chwil, między innymi wszelkie podróże tutaj, w, tak, tak, i, i takie spontaniczne wyjazdy, to jest najważniejsze.
Tak właśnie chciałem. Mhm, mhm.
I poza tym jesteśmy mobilni, bo, bo możemy tam pobyć trzy dni, cztery i stwierdzimy, że, że już zobaczyliśmy to, co zobaczyć chcieliśmy i wtedy się przenosimy w kolejne miejsce, nie wracamy absolutnie.
Przespać się, tak. I wracamy. Ale wracając można właśnie coś zwiedzić. <laughs>
<laughs> A, tak, tak, tak. No tak, to, to był nasz taki, taki fajny spontan. E, właśnie pojechaliśmy na Sztubaj, na narty, e, tam przepiękny kemping, e, oczywiście ciągnęliśmy też motocykl, więc w okolicy mieliśmy w ciągu pięciu dni zwiedzonych Tyle miejsc przeciekawych.
Mhm. Mhm.
I później mm, udaliśmy się nad Gardę. Tam oczywiście też objechaliśmy wszystko, co możliwe.
Mhm, mhm.
I później na, e, pojechaliśmy sobie do Chorwacji, e, na ten cypelek, zaraz Państwu powiem, no wyleciało mi z głowy. Najbliżej oczywiście już za granicą tutaj włoską.
Mhm, mhm.
Tak, Istra, o Istra, tak, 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 tak.
A Istra, tak, tak, tak.
To bliziutko, też fantastyczny, e, fantastyczne, fantastyczne pole kempingowe i to jest właśnie to, że tym samochodem nie spieszymy się, e, delektujemy się, nie ma jakiegoś niepotrzebnego stresa,
Mhm. Delektujemy się. Mhm.
Pośpiechu.
pośpiechu, więc jedziemy, cieszymy się i w drodze e, najdłuższa trasa, a i to panowie byli, to był mój mąż, e, to była trasa dziewięć tysięcy trzysta kilometrów, e, to pojechali właśnie na, na Gibraltar, chyba jeszcze do Maroko, co, co, w takim razie tam było odsłonięcie pomnika generała Sikorskiego i w związku z tym
A najdłuższa trasa? Mhm. No tak, tak, tak. Mhm.
Ja bardzo przepraszam, ale
tak.
Tak.
pani Ewa jest bardzo proszona pilnie do yy, właściciela.
Dobrze.
Dobrze, zaraz przyjdę do męża.
Dobrze.
Także to, to jest największy sentyment, jeżeli chodzi właśnie o tego naszego ogóreczka, tak?
Mhm. Mhm.
A jak się historia zaczęła, to krótko jeszcze powiem.
Mhm.
Mąż przyjechał na pierwszą randkę żółtym garbusem, także to była miłość od pierwszego wejrzenia, zarówno mąż, jak i garbus. Także kocham obydwu garbusa, bo oczywiście tego garbusa już nie ma, ale, ale to było takie piękne, takie romantyczne, te motylki w brzuszku.
<laughs> No tak.
No i później, i no, tak, jak najbardziej.
I trwa do dzisiaj. <laughs>
Także, no i po dziesięciu latach małżeństwa stwierdziliśmy, że kupimy to, co w nas wzbudziło. Tak, tak.
I, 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 i co, to, co kochacie, tak najbardziej, no.
I to, co kochamy, i później się okazało, że był typ trzy i, i ta, ta tak jakby pasja nas pociągała, żeby ciągle coś nowego tutaj
Mhm, mhm. Mhm.
To może przejdziemy na kawę i
zakupić. Mhm.
Tak jest. I później może
Super.
dokończymy
jeszcze
Jak najbardziej.
rozmowę.
dokończymy rozmowę, a my się przejdziemy tutaj zobaczyć.
Okej, okej.
Tu to żółte jest dla ciebie.
O! Tak.
Hmm.
Tak.
Karma.
A tu się,
Słuchajcie, to jest dla mnie samochód. To jest to, co Kamil powiedział i rzeczywiście trafił w mój gust. A może nie trafił, tylko po prostu zna mój gust. Ale piękna sztuka.
tu się siedzi normalnie na ziemi.
Volkswagen Porsche dziewięćset czternaście.
dziewięćset czternaście. Piękna sztuka, naprawdę.
Tak narzekają na te cztery cylindry, a w sumie to jest klasyka.
Co, Kamil, mówisz?
Mówię, że tak narzekają niektórzy na te cztery cylindry w Porsche i tak dalej, a w sumie to jest przedłużenie klasyki, można powiedzieć.
Tak jest, bo tu jest to samo, zobaczcie, cztery cylindry, bokser.
No prawie, bo chłodzony powietrzem.
No tak, ale no bo kiedyś bokser, każdy bokser był chłodzony powietrzem.
No.
W B M W motocykle przecież tak samo, znaczy chłodzony powietrzem i olejem, nie? No bo ma większą ilość oleju.
No tak.
E, dopiero od niedawna tak naprawdę, od niedawna, no można tak powiedzieć, nie powiem wam od którego roku, ale e, zarówno B M W e, silniki Boxera zrobiło chłodzone cieczą i tak samo Porsche. Kiedyś były tylko chłodzone powietrze, po, powietrzno-olejowo, nie były chłodzone.
Mhm. Mhm.
Panowie, przejdźcie tutaj. Zobaczcie, jaki rarytas tu stoi.
O!
Szwedzka motoryzacja z kolei, nie Volkswagen, ale Volvo z serii dwa.
Ale w jakim, w jakim stanie ty?
Perełka.
Jaki kolor w ogóle czekoladowy taki, co?
Ciekawe.
Wsteczny jak w B M C.
Tak.
No. Karmann Ghia. Piękny sprzęt, naprawdę. I jak wam się podoba takie muzeum prywatne? Mnie się bardzo podoba, bo takie prywatne muzea prowadzą ludzie z pasją.
Dokładnie.
Prawda? Co, Paweł? Kiedy zrobimy jakieś nasze muzeum?
No, trzeba jeszcze trochę pozbierać tych aut.
Tych aut, nie? No.
No zobacz, Muzeum Volkswagena, same B M ki stoją.
No właśnie, kurde. Zobaczcie. <laughs> To znaczy się, że po prostu, yy, kurczę, motoryzacja łączy, prawda?
Tak.
Łączy czy nie?
Łączy, łączy.
Łączy, łączy, kurde. Wszystko jest takie samo, podobne. A jeszcze jakieś Muzeum Techniki Wojskowej, kurde, widzę, się ogłasza. Wejherowo, tak?
Tak, pod Wejherowem.
Pod Wejherowem, o. Tutaj zobaczcie, to jest taki baner właśnie tego muzeum. Wyjdziemy tutaj na zewnątrz. Tutaj są, tutaj jest też hotel, słuchajcie, także jakby ktoś chciał przyjechać na Kaszuby, zobaczyć piękne okolice, to polecamy właśnie ten hotel.
Tak. Galerię Pępowo.
Galerię Pępowo. Tutaj Volkswagen z numerem pięćdziesiąt. Proszę bardzo. No dobra, to co? Lecimy dalej.
Na szamę.
Yy, mamy nadzieję, że odcineczek się podobał. Yy, mamy też nadzieję, że jak będziecie tutaj w okolicy, odwiedzicie właśnie to miejsce, bo warto, naprawdę. Fajne samochodziki stoją w bardzo ładnym stanie.
I zapraszamy.
Zapraszamy. I, i zapraszamy do oglądania innych właśnie vlożków związanych z motoryzacją. Dzień jak co dzień w A C S, no to chyba już przejdzie do historii. Tak, Kamil?
Który to już Adam był odcinek?
Przejdzie do historii, ale, ale cały czas trwa, dokładnie.
Cały czas trwa. A odcinek, no słuchajcie, nie wiem kiedy wejdzie ten odcinek, ale następny odcinek Dzień jak co dzień to jest numer pięćdziesiąt. To już rok będzie, jak Dzień jak co dzień idzie. Co?
To zapraszamy do oglądania.
Oglądałeś pierwszy?
Tak.
<laughs> No dobrze, słuchajcie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.